Dzień dobry. Mieliśmy dzisiaj relacjonować na żywo naszą wizytę w zarządzie w celu podpisania protokołu rozbieżności w związku ze sporem zbiorowym, który wszczęliśmy. Nie będzie tej transmisji, nie będziemy tam szli, bo okazuje się, że nie ma po co. Przed godziną dostaliśmy pismo od zarządu, że zarząd nie ma możliwości odbyć spotkania we wskazanym przez związki zawodowe terminie, czyli dzisiaj. I propozycja zarządu, aby spotkać się w najbliższy piątek ósmego sierpnia o godzinie trzynastej trzydzieści, więc pójść tam po to, żeby chwilę postać i zrobić tam live'a jest bez sensu i byłoby tanią, tanim trikiem, nie ma, nie ma co się wygłupiać. I tak zarząd robi z nas durniów, mówiąc krótko. Co chciałem tu w tej chwili oświadczyć? Na dzień dzisiejszy mamy problem z wejściem w ten spór zbiorowy. Znaczy, my nie mamy problemu. Zarząd nie dorósł do tego, żeby podejść do dialogu w sposób dojrzały i odpowiedzialny. Spór zbiorowy to nie jest jakieś niesamowite wydarzenie w historii zakładu i w historii w ogóle praw pracowniczych. Spór zbiorowy jest to sformalizowany dialog, więc prawdopodobnie nie chcą z nami tego dialogu prowadzić. Nasz, nasze wystąpienia, nasze postulaty sporowe traktowane są jako nieważne. Trakt- kwestionuje się prawo do wystąpienia związków zawodowych w Bogdance w spór zbiorowy, powołując się na zakładowy układ zbiorowy pracy. Powiedzieć, że czuję na to złość, to jest powiedzieć mało, bo musiałbym zacząć przeklinać, a nie chcę tego robić. Chcę powiedzieć tak. Do, z kim my mamy w końcu do ciężkiej cholery rozmawiać? Próbowaliśmy rozmawiać z rządem, próbowaliśmy rozmawiać z politykami. Chcemy rozmawiać o transformacji z zarządem. Problem jest w tym, że nikt nie wie, czy jesteśmy w tej transformacji, czy nie jesteśmy. Nikt nie wie, jak ta transformacja ma wyglądać. Nikt nie chce nam powiedzieć, jak naprawdę ma wyglądać przyszłość naszej kopalni. Więc o czym my mamy rozmawiać? Jak my mamy do ciężkiej cholery zabezpieczyć prawa i interesy pracowników w transformacji, która ponoć jest nieuchronna? A w odpowiedzi słyszymy, że wam się nic nie stanie, wy, wy jesteście niezagrożeni, u was nic się nie dzieje. No niestety otóż się dzieje. Niedawno z, zredukowano Kilkadziesiąt, prawie sto stanowisk pracy przeniesiono dział sprzątania do innej firmy. Widzimy, że w tym zakładzie ta transformacja czy likwidacja no, nieuchronnie nastąpi. Przecież, no na miłość boską, tyle czasu mówimy o strategii Bogdanki, tyle czasu mówimy o planach do trzydziestego, trzydziestego piątego roku. Ja naprawdę nie chcę już tutaj przedłużać i, i, i yy, tego wszystkiego przypominać. To jest historia, która trwa już rok i trzy miesiące. Nie, nie mamy z kim siąść do dialogu. Nie mamy z kim rozmawiać. Przecież prawdopodobnie miało być tak, że w, w, w tym okresie transformacji, czy w jakimkolwiek innych zmianach w energetyce, w górnictwie miały obowiązywać jakieś porozumienia. My mieliśmy to robić zgodnie z jakimś planem, a tu nie ma żadnego planu, nie ma żadnych porozumień. Nie możemy się dogadać z rządem, nie możemy wejść w spór zbiorowy, no to bardzo przepraszam, z kim my mamy rozmawiać? Jak związki zawodowe mają walczyć o przyszłość branży, o przyszłość miejsc pracy, szczególnie w takim biednym powiecie czy regionie jak tutaj wokół Bogdanki? Mo- może ktoś raczy odpowiedzieć, w jaki inny sposób możemy się domagać i w jaki sposób, w jaki inny sposób możemy tworzyć jakiś nacisk? No, wychodzi na to, że z, w, y, pracownicy czy związki zawodowe nie mają prawa w ogóle y, odzywać się na temat transformacji. Może ktoś w tym kraju y, z decydentów, może ktoś y, poważny w końcu y, zastanowi się, co ci pracownicy Lubelskiego Węgla czy innych y, <clears throat> firm w podobnej sytuacji mają zrobić, do kogo mają się zwrócić, skoro i tak prawo do strajku jest w Polsce mocno ograniczone, i tak prawo do sporu zbiorowego jest mocno ograniczone ustawą, która nakłada takie kagańce, że naprawdę trzeba przejść wiele stacji męki pańskiej, żeby to wszystko zorganizować. I w momencie, kiedy nikt nie chce z nami rozmawiać, w momencie, kiedy nie mamy nic, naprawdę nie mamy nic, co by nas zabezpieczało, w momencie, kiedy nie znamy przyszłości i nie wiemy nic, my dalej nie możemy o to jakoś powalczyć. Z kim? Ja w tym momencie ym, naprawdę nie widzę, yy, nie widzę wyjścia z tej sytuacji. To yy, apeluję do central związkowych. Ja w ogóle apeluję do ruchu związkowego, żeby wreszcie yy, ktoś yy, poważnie upomniał się o prawa pracowników do sporu, do strajku. Przecież są to prawa, które są zagwarantowane prawami człowieka, prawami obywatelskimi. To nie może być tak, że wszystko, co nasze żądania, które zgłaszamy, można kwestionować, opierając się choćby na jakimkolwiek związku, choćby na tym, bo w zakładzie obowiązuje zakładowy układ zbiorowy. Przepraszam bardzo, transformacja nie jest zapisana w naszym układzie zbiorowym. Przepraszam bardzo, tak jak ma wyglądać ta transformacja i jakie problemy czekają przed pracownikami Bogdanki, jakie zagrożenia i jak mamy temu przeciwdziałać, nie są zapisane w układzie zbiorowym. Posługi, posługiwanie się kruczkami prawnymi jest nikczemne, jest próbą ograniczenia związków zawodowych do walki o podstawowe prawa i interesy pracownicze. Czarno widzę przyszłość pracowników w Polsce. Jeżeli w dalszym ciągu zarządy, jeżeli w dalszym ciągu politycy, jeżeli w dalszym ciągu decydenci będą tolerować sytuację, kiedy związki zawodowe nie mogą wejść w dialog, nie mogą wejść w walkę o prawa pracownicze. Ignorowanie związków zawodowych skończy się tym, że albo naprawdę pracownicy w Polsce zostaną pozbawieni jakichkolwiek praw, albo skończy się dużą awanturą społeczną. Mam nadzieję, że skończy się jednak awanturą społeczną, bo my musimy się upomnieć o nasze prawa. Jeszcze raz wrócę do tego, co dzieje się u nas. Na dziś powinniśmy mieć podpisany protokół rozbieżności. Strona zarządu nie weszła z nami w rokowania, wobec tego powinniśmy taki protokół podpisać. Oczywiście protokół ten nie będzie podpisany ze względu na to, że druga strona uznała, że naszego sporu zbiorowego nie ma. Ja się jeszcze raz zapytam, to jak walczyć? Jak, jak prowadzić dialog? Jeżeli z jednej strony nie ma z kim, z drugiej strony yy, yy, stosowane są uniki. Yy, po trzecie, jeśli dochodzi do yy, sytuacji, kiedy stawiamy yy, wszystko na jedną kartę, no to mówią, nie ma sprawy, nie ma sporu. Czego wy chcecie? Nie macie prawa. Do czego my mamy prawo? Czy my mamy jeszcze prawo do wolności słowa? Czy my w ogóle jeszcze mamy jakieś prawa? Naprawdę apeluję teraz tutaj głównie do pracowników naszej kopalni. Lada dzień zrobimy masówki i lada dzień musimy się wspólnie zastanowić, co dalej robić, jak dalej walczyć o prawa pracownicze. Apeluję do wszystkich, którzy z naszej branży, ale też z branż przemysłowych. Zastanówcie się, Co będzie jutro, jeżeli w jednej, drugiej, trzeciej firmie okaże się, że pracownicy i związki zawodowe nie mają prawa do walki o prawa pracownicze, nie mogą wchodzić w spory zbiorowe, można to wszystko ignorować, można ludzi trzymać w niepewności. Zastanówcie się, co się stanie. Albo yy, zrobimy z tym porządek jako związki zawodowe, jako centrale związkowe, albo dalej będziemy siedzieć, niestety, przykro mi to powiedzieć, w czarnej dupie. Nie będzie optymistycznie. Być może kiedyś. Na tym kończę, bo tu nie ma co yy, przeciągać. Yy. Miłego dnia mimo wszystko.